No i tutaj to już jak jestem na Politechnice, to wy powinniście mówić o wirtualnej rzeczywistości pewnie bardziej niż, yy, niż ja. To też jest, uważam, coś, co zmieni, zmieni świat. Ostatnio moja koleżanka opowiadała, że jak jechała z dzieckiem samochodem, to to dziecko siedziało z tyłu w foteliku i nagle dotknęło do szyby i tak chciało sobie przesunąć to, co tam jest w tej szybie, żeby zbliżyć sobie e, przez okno to, co, to, co tam widzi. E, Ja mam trójkę dzieci i moja najmłodsza córka nie mówiła mamo, a już umiała włączyć telefon. Myślę, że ta rzeczywistość, w której przyjdzie nam żyć, naszym rodzicom będzie mega trudno. Ja się staram tego uczyć, wy będziecie w tym po prostu funkcjonować. Powiem o kilku przykładach, które w mojej ocenie, yy, znaczy są w tych przykładach pokazujących, yy, że ta wirtualna rzeczywistość wchodzi do naszych branż. Ja buduję, buduję bloki, nawet tutaj niedaleko Politechniki, yy, i dzisiaj sprzedaż mieszkań wygląda w ten sposób, że przygotowujemy wirtualne spacery. Wirtualne spacery po tych mieszkaniach. W tym tygodniu ma się zacząć wykopywanie dołów pod budynek, a już od paru ładnych tygodni można pochodzić po naszym budynku i po naszych mieszkaniach. Tylko wirtualnie. I dzisiaj w mojej branży na przykład to już zaczyna się robić coś, co, co jest pewnego rodzaju standardem. Jak jedna z firm prezentowała mi, czym jest wirtualna rzeczywistość w nieruchomościach, to wzięli mnie do takiego pokoiku, nie wiem, pięć na pięć metrów, założyli mi jakieś śmieszne okulary na głowę, dali jakieś joysticki do ręki, no i nagle rzeczywiście przeniosłem się gdzieś do jakiegoś apartamentu w górach, wyciągnąłem rękę, usiadł mi motel na ręku, fajnie, nie? A oni mówią, dobrze, to teraz ci pokażemy, jakby tam chyba nad morzem byliśmy, a potem yy, wróciliśmy, to teraz ci pokażemy apartament w wielkim mieście. No i super, przerzuciliśmy się do apartamentu w wielkim mieście, ja widzę przez okno mm, chmury poniżej, kilka, kilka takich wieżowców wystających ponad chmurami i ten mój z tym moim apartamentem też jest ponad chmurami. No i tam było tak, że ja pierwszy raz mam taki joystick, tam się gdzieś przerzucam, no bo tak masz pięć metrów na pięć metrów, a oglądasz budynek, który ma sto metrów na sto metrów, no to trudno tam chodzić, nie? Tylko się przerzuc... Nie, mieliście takie okulary? Czy... A mieliście. A jakie zajęcia macie z tego? Kurczę, musicie mieć. No i teraz właśnie, potrzebny jest lider, który powie, że nie skończy tych studiów, dopóki na Politechnice nie będzie każdy student pracował na okularach trzy D. Wy to musicie mieć. I nikt tego nie wywalczy, nie Jakub to wywalczy, tylko wy to musicie walczyć. Wy to musicie wywalczać, bo pójdziecie na rynek pracy i to musicie umieć. Dobra, wracam do mojej historii. Ja tym joystickiem przerzucałem się tam najpierw do kuchni, potem gdzieś tam, no i nieopatrznie Przerzuciłem się, nie mając tego świadomości, przerzuciłem się na balkon, na taras, gdzie była przeszklona szyba, ja tak stanąłem, znaczy stanąłem, no, mi się wydawało, że stoję tak po prostu przy samej tej szybie, nie? I nagle naprawdę się przestraszyłem, ponieważ przede mną była przepaść po prostu i tam chmury były niżej ode mnie, nie? Więc ja pomimo tego, że wiedziałem, gdzie jestem, przecież wiedziałem, że to jakiś tam jest pokaz i tak dalej, to w momencie, kiedy przez przypadek coś się stało, gdzieś mnie tam przerzuciło, to się potrafiłem tego, tego przestraszyć. Więc to jest naprawdę coś, co będzie diametralnie zmieniać otaczający nasz, nasz biznes. Nie pamiętam, która marka, chyba Audi, dzisiaj daje Ci możliwość zasiądnięcia sobie w ich samochodzie. W momencie, kiedy wybierasz samochód, jakoś tam wyposażenie, wygląd w środku, jak on ma wyglądać, kwestia tam tapicerek i tak dalej, to po prostu nakładasz te okulary, siadasz w fotelu i sobie patrzysz, jak Ci odpowiada, czy to Ci odpowiada, czy Ci nie odpowiada. To dzisiaj funkcjonuje. A co będzie za chwilę? Kilka tygodni temu rozmawiałem ze znajomym, który prowadzi biuro, yy, biuro podróży. I on mi mówi: Jacek, dzisiaj wyjazd do egzotycznego kraju kosztuje kilka, kilkanaście tysięcy złotych, tak? No i rzeczywiście fajnie, dwa tygodnie, tam sobie lecisz, spędzasz czas i tak dalej. To powiedz mi, czy nie będzie chętnych, którzy za pięćset złotych będą mogli zobaczyć dokładnie to samo, co ten gość, który tam poleciał na miejsce, tak? Zobaczcie, że na przykład w czymś takim jak podróżowanie, jak dużo zmieniło Google Street View yy, i to, że możesz zobaczyć, gdzie yy, konkretne miejsca, ale jak dużo zmieni wirtualna rzeczywistość. Tak naprawdę niewiele trzeba, żebyśmy za chwilę mogli sobie kupić abonament i co tydzień latać w inne miejsce, siedząc dalej u siebie w gabinecie, czy tam u siebie w pokoju, nie? I jak bardzo to wpłynie na, na branżę turystyczną, jak bardzo może to wpłynąć na branżę, nie wiem, lotniczą i wiele, wiele innych rzeczy. Pokazuję Wam tylko pojedyncze rzeczy, które mi dzisiaj przychodzą do głowy, a myślę, że Wy jesteście bardziej kreatywni i jesteście w stanie więcej wymyśleć zastosowań. Edukacja. Myślę, że już dzisiaj tam ci młodzi lekarze, jak się uczą, to, to zamiast ciąć nieboszczyka, to tną tam wirtualną rzeczywistość. Yy, tak, zaraz się może okazać, że dlaczego mamy mieć w tym samym miejscu lekarza i, i operację? No możemy operację mieć w innym miejscu, gdzie jest pacjent, a, a lekarza, który umie ruszać tymi joystickami, w zupełnie innym miejscu świata.